O hej, właśnie nie umiem grać. Adam pyta, jak zjeść dobre śniadanie. Dobre pytanie, Adam. Widzisz, ja dzisiaj wstałem rano i poszedłem po bułki do sklepu, nie? I mysza wstaje tam do pracy i tak dalej i kroi sobie te bułki i mówi, zrobić ci kanapkę? Ja mówię, nie, nie rób mi nic, nie rób nic, ja nie będę nic jadł, bo ja jestem gruby. Idę do mięsnego, wskakuję tam i biorę sobie kawał mięsa mielonego. Rzucasz to na patelnię, robisz sobie mięso mielone, tam posolisz, popieprzysz, wkładasz to w kanapkę, najpierw smarujesz kanapkę majonezem, kładziesz trochę tego mięsa mielonego, plaster sera, mięso mielone, przykrywasz też pokrytą majonezem kanapkę, chyba że wolisz kepucz, może być kepucz, jak nie chcesz majonezu. I masz takiego pysznego, to się nazywa Sloppy Joe, tylko że jak patrzysz Sloppy Joe w internecie, to mówią, co? Co jest garn? Spierdalaj z tym garnkiem! Zabieraj swoje papryki, ja nie będę nic kroił. Po to robię Sloppy Joe właśnie, żeby nie zapierdalać, żeby nic nie robić.